Mam przyjemność opowiedzieć o, o Rekordboxie, czyli o sofcie Pioneera i o X D J Aero. Zaczniemy od Rekordboxa. To nie jest, to nie jest soft do grania stricte. Teraz jest to już przy pewnym, przy odpowiednim setupie sprzętowym Pioneera je, umożliwia, Pioneer umożliwia granie z tego, z tego softu, ale jest to głównie soft do, do obrabiania, do przygotowywania numerów przed imprezą. Najważniejszą funkcją jest to, to, to kwant-, funkcja kwantyzacji, czyli równanie, poprawianie delikatnych naszych błędów i, i w pełni wykorzystanie i efektów, które, które synchronizują się z tempem. Także jest to, jest to, jest to fajna funkcja i, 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 i da się usłyszeć, rzeczywiście, rzeczywiście to działa i rzeczywiście, rzeczywiście to, to, to słychać. To tak, tak wygląda layout, layout, nie wiem, czy tam z daleka ci co są dalej to mogą nie widzieć, ale potem można, można oczywiście sobie zobaczyć, ja, ja też chętnie odpowiem na jakieś pytania, ale tak wygląda, wygląda layout tego programu, Rekordboxa. Nie warto, czy, czy nie jest wskazane kopiowanie jakby całej waszej biblioteki do, do Rekordboxa, tak jak, nie wiem, ją macie w iTunesie czy, czy w innych programach, tylko no powiedzmy tak z umiarem, żeby, żeby jakby go tam nie, nie, za, nie, nie, nie zaśmiecać, może, może tak, ale e, kopiujemy je po prostu, importujemy je normalnie z dysku twardego, wrzucamy.
Dlaczego?
Proszę?
Dlaczego nie całej biblioteki?
Dlaczego? To ja, tak, taka jest wskazówka producenta. Dużo, dużo wrzuciłem i nic się nie dzieje, także podejrzewam, że może, może to na początku ta, ta...
Znaczy ta wskazówka, jeśli mogę wejść słowo, ta wskazówka głównie chyba dotyczyła jednych z pierwszych wersji Rekordboxa, kiedy wielotysięczne, tak, biblioteki były kopiowane jakby za jednym razem i często program się po prostu nie wyrabiał, zawieszał się, tak, i jakby były bardzo częste głosy, że coś jest nie halo, stąd jakby wskazówka Pioneera ówczesna była taka, żeby właśnie z umiarem, żeby przeprowadzać jakąś selekcję.
Nigdy nie było żadnego problemu, nic mi się nie zacięło, nie zawiesił, raz, ale to była wina komputera, a nie, nie softu, także yy, nie, jakby nie, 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 nie zauważyłem takiego problemu. Yy, importujemy wszystkie, import, importujemy sobie numery, potem możemy obrobić ją w ten sposób, że możemy sobie zapisywać konkretne cue pointy, zaznaczyć konkretne cue pointy, zapisać loopy, zaznaczyć loopy, które po zapisaniu i zgraniu utworów na, na, na pendrive czy na pendrive i w, w odtwarzaniu w innych urządzeniach Pionera możemy sobie te wszystkie cue pointy zachowane wcześniej czy, czy loopy możemy sobie wywołać po prostu odpowiednim, odpowiednim przyciskiem odpowiedniej, odpowiedniej, odpowiedniej funkcji. Co, co jeszcze istotnego w rekordboxie? Możemy sobie zmieniać delikatnie beat grid, czyli jeżeli ta, ta mapa, siatka bitu jest nie do końca równo z bitem, bo niektóre numery tak, tak po prostu są nagrane.
Powiedzmy stare numery z lat siedemdziesiątych, tak?
Tak, tak, to można sobie tą, tą siatkę numeru delikatnie poprzesuwać tak, żeby ją spasować idealnie z bitem i, i z tempem. Co w następstwie da nam to, że będziemy, że efekty, które będziemy że efekty, które będziemy nakładać i loopy, które będziemy tworzyć już na poważniejszych i innych sprzętach Pionera, będą idealnie w tempo, idealnie, idea, idealnie zgrane i nie będziemy mieli jakby problemu z jakimś tam niedociętym loopem czy, czy przyciągniętym loopem. Głównie, głównie chodzi o to, żeby sobie przygotować te numery do, do, do grania z, z innych urządzeń.